Dacia oficjalnie zaprezentowała nowego Bigstera i uwaga, nie jest to żaden siedmioosobowy S U V, ale pięcioosobowy S U V segmentu C. Auto jest aż o dwadzieścia trzy centymetry dłuższe od Dacii Duster, dziewiętnaście centymetrów więcej w bagażniku i cztery centymetry więcej rozstaw osi. Ten ostatni wynosi już dwa przecinek siedemdziesiąt metra, a sam bagażnik ma, uwaga, sześćset sześćdziesiąt siedem litrów pojemności. Auto wynosi Dacię na zupełnie nowy poziom. Mamy w kabinie na przykład dwustrefową klimatyzację z nawiewami na tył i potężne, otwierane w przedniej części panoramiczne okno dachowe. Uwaga! Jest też elektrycznie otwierana klapa bagażnika. Jeżeli chodzi o silniki, tak, będzie L P G fabryczne o mocy, uwaga, stu czterdziestu koni mechanicznych, trzy cylindry jeden dwa, ale będzie też nowa zupełnie hybryda sto pięćdziesiąt pięć koni z adaptacyjnym tempomatem. Więcej o tym aucie zapraszam w niedzielę na Motoweeka.